Witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam dla Was film techniczny. Dziś będę składał dla Was kostkę dość znaną już od wielu, wielu lat GWM 5610, ale w ciekawej, myślę, wersji. Jest to dokładnie wersja GWM 5610 LG-8. Zobaczmy, tak ona będzie wyglądała finalnie. To była kostka na rynek japoński, chociaż nie wiem, czy tylko na japoński, bo to były dawne czasy i to jest chyba premiera bodajże 2013 rok. Kostka jest w kolorze bardzo jasno-szarym, takim niemalże wpadającym w biały, ale to nie jest biały. Zobaczcie, tak wygląda do niej pasek. Pasek ma matową klamrę srebrną. Tak wygląda koperta. Jeszcze pusta. Koperta przychodzi od razu z bezelem założonym, to jest wygodne. I koperta nie wymaga ramki, jak na przykład w innych modelach, jak chociażby w Kingu, czy też w GW6900, który niedawno też składałem. Także dzisiaj właśnie złożymy sobie taką kosteczkę i tutaj postaram się troszeczkę zrehabilitować, bo jak tutaj jeden z kolegów zwrócił uwagę, źle zakładałem sprężynkę i to jak najbardziej miał rację, ponieważ wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak zakłada się sprężynkę dźwięku. Ok, także zacznijmy od początku. Najpierw bierzemy kopertę, zawsze upewniamy się, że koperta jest w środku czysta, nie zawiera żadnych paprochów. W momencie, gdy już jesteśmy tego pewni, możemy sobie kopertę w jakiś tam sposób ułożyć wygodny dla nas i założyć moduł. Moduł najwygodniej zakłada się w taki sposób, że ja chwytam sobie za jeden z elementów od przycisków. O, w taki sposób. Teraz może zrobimy jakieś stosowne zbliżenie ku temu. Oj, przepraszam, trąciłem niestety statyw. O, tak, dobra, mamy to, jest. O. I jak trzymam za jeden z elementów tutaj od przycisków, to są te blaszki takie, które stykają się potem z tym złotym elementem na płytce, to wkładam sobie moduł możliwie równolegle, czyli tak jakby nie przekaszając go w żaden sposób. I tutaj akurat jest tak, że trzpienie przycisków bardzo często wystają bardziej niż te blaszki, dlatego w przypadku tego modułu najwygodniej czymś ostrym to zrobić, na przykład o taką końcówką pensety. Każdy z tego typu przycisków nacisnąć, żeby sobie wskoczył za tą blaszkę. Zobaczcie. Tak. Teraz tutaj. Tak. To kolejność może być różna, bo one się w różnej kolejności układają. O, w ten sposób. I teraz powinno to być za chwilę. Ok, tu jeszcze się coś mi nie układa. O, teraz dobrze jest. A, teraz tutaj z kolei. To trzeba pokombinować, która blaszka, że tak powiem, na samym końcu będzie wchodziła, to wtedy... O, teraz już chyba wskoczyło wszystko. Dobra. I wtedy moduł układa się tak na płasko. On jest w takim jakby jeszcze zagłębieniu. Jak spojrzymy sobie, to on jest jakby tak wpadł w kopertę, ale za chwilkę przyjdzie na to pierścień dystansowy, który nam zniweluje tą różnicę. Teraz jak już moduł mamy ułożony, to patrzymy, jak to wypada w w kopertę. A, właśnie, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, widzicie. A nikt mi nie przypomniał. Zanim włożymy moduł do koperty, należy zdjąć folię zabezpieczającą, która jest na wyświetlaczu. O tutaj. To jest, po tym, że mamy folię, akurat w tym przypadku jest łatwiej, bo jest taki bąbel się zrobił, ale nie tylko. Często jest jakiś punkt, albo właśnie tak jak w tym przypadku pasek, który informuje nas o tym, że jest folia na wyświetlaczu. Także za chwilkę ją sobie zdejmiemy. Tu możemy akurat zacząć dokładnie od tego bąbla, więc nawet nie mam za dużo do podważania. O tak. Zdejmujemy folię i folii nie ma. I powtarzamy ten sam proces. Czyli odwracamy sobie moduł do koperty i jeszcze raz to samo, czyli wkładamy go tutaj we właściwe miejsce. Poprawiamy wszystkie. Można też oczywiście płaskim, tak jak tutaj ja teraz robię, ale często wygodniej jest tak, właśnie teraz mi się przyda tutaj ostrzejszy, żeby ułożyć, o tak, żeby on wskoczył dokładnie w swoje miejsce. Mam nadzieję, że teraz będzie ok. Dobra, i patrzymy co i jak. Dobra, zawsze warto sprawdzić sobie, czy zaraz pokażę może tym, ta linia jest równoległa z dolną krawędzią panelu solarnego. Jeżeli tak jest, to znaczy, że moduł jest równo ułożony, bo on, jak weźmiemy sobie na przykład go za te elementy, zaraz złapię ostrość, nam się zgubiła, gdzie jest ostrość, tu na przykład złapię sobie za to i lekko przesunę, to on się o jakieś ułamki milimetra przesunie, więc zawsze możemy sobie to precyzyjnie ustawić. Także tak prezentuje się moduł. Jest ułożony dobrze, więc możemy iść dalej. Teraz możemy ułożyć sobie podkładkę dystansową. Podkładka dystansowa w tym przypadku jest akurat gumowa i układamy ją zawsze takimi punkcikami w górę. O tym, te takie jakby odbojniki tutaj są, można być, są trzy, tu są dwa, tu są dwa, prawda? To jest element zawsze układany w kierunku modułu, a to jest element układany w kierunku dekielka. Tu jak widzimy mamy podcięcie na element odpowiadający za styk modułu, masy modułu z dekielkiem. O, to samo właśnie co w poprzednim zegarku, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy i tu właśnie chciałem się poprawić względem poprzedniego filmu. Zobaczcie, tu jest sprężynka dźwięku. O, tu ją położymy na chwilkę, takie maleństwo. I sprężynka dźwięku zbudowana jest w taki sprytny sposób. Zaraz Wam pokażę, że z jednej strony ma taki wystający pipek, o, z tej tutaj, tylko niestety tutaj gubię ostrość, a tu, gdzie trzymam pensetą, jest jednolita, w sensie nie ma nic wystającego. I tym wystającym pipkiem musimy włożyć sprężynkę dźwięku we właściwy jej otwór, o w tym miejscu dokładnie. Nie ten przy oznaczeniu AC, bo zobaczcie, tu jest oznaczenie AC, o w tym miejscu, tylko tutaj.
Łatwo jest się zorientować, bo jest jeszcze jeden taki punkt, gdzie można coś włożyć, o w tym miejscu, ale jak zwrócicie uwagę w środek, tam jest zielono, czyli tam nie ma w ogóle styku, więc już mamy jasność, że sprężynka dźwięku idzie tutaj. Ja wtedy popełniłem błąd i rozebrałem cały moduł, żeby ją włożyć, bo nie wiedziałem, że to się po prostu tak robi w tamtym czasie jeszcze, a ją się wkłada tak, że tym wąsem wkładamy ją w tą szczelinkę, następnie wciskamy na siłę, ona wskoczy. O, wskoczyła, słuchajcie, takie strzelenie. I teraz jak ją próbuję wyjąć, ona już jest tam zaskoczona i ona już wyjść, zobaczcie, nie chce ją. A nie, jeszcze raz wyszła, to jeszcze raz musimy ją mocniej wskoczyć chyba. Chyba za słabo wskoczyła. Momencik. O tak. Tak. O, teraz weszło. O, teraz weszło głębiej, to już jest ok. Tak, teraz już siedzi. Zobaczmy. Tak, teraz już siedzi dobrze. Ok, także już jest ok. I teraz możemy już położyć osłonę. Osłonę tutaj modułu, taki pierścień dystansowy. Tutaj przez otworek też właśnie wychodzi nam ładnie sprężynka dźwięku. O, i tak to wygląda. I teraz zwracam uwagę na takie rzeczy jak. Tutaj muszę pod kątem to pokazać, żeby... O, tak jak zobaczycie tutaj w dolnych fragmentach są takie dwa stabilizujące punkty, które powinny się właśnie znaleźć w tych elementach. Sprężynka dźwięku powinna pasować i powinien pasować element tutaj odpowiedzialny za masę i on musi wystawać. Zobaczcie, teraz on prawie w ogóle nie wystaje. Prawdopodobnie dlatego, że moduł w transporcie był lekko przygnieciony, co jest naturalnym zjawiskiem, no bo on jest w takim małym pudełeczku przychodzi. Także ja teraz lekko tutaj podegnę do góry. O tak. I on teraz wystaje. Nawet jak jest troszeczkę za bardzo, to i tak dekielek go przyciśnie, więc tu się nic nie dzieje. Najważniejsze, żeby go nie ułamać. Ok, i teraz on sobie już wystaje. Już widzimy, że wystaje mocno ponad poziom, więc jak dekielek przyjdzie, to będzie miał dobry styk. Ok, i mamy to ułożone. Teraz idziemy krok dalej, czyli posmarujemy sobie uszczelkę, ponieważ teraz będziemy układali uszczelkę. Uszczelkę smarujemy tak jak zawsze, czyli uszczelkę wkładam w ogóle uszczelka jest okrągła, bo często w różnych zegarkach ona ma różny kształt, więc ja ją teraz sobie tutaj wkładam do wieczka od smaru do uszczelek i staram się tutaj tak o przygniatając obłym elementem pensety w każdym punkcie, żeby ona troszeczkę smaru sobie z dekielka zebrała. Ok, i robimy to samo po przeciwnej jej stronie, bo ona się posmarowała na razie z jednej strony. I następnie robimy o taki ruch.
Ok, i jest posmarowana. Więc teraz już na pierwszy plan wjeżdża nasz złożony zegarek. Następnie uszczelkę układamy uważnie w przeznaczonej dla niej szczelinie, tutaj w tym wyżłobieniu w kopercie. Opuszczamy, ona opada. Już od razu złożę smar, żeby nic się nie wydarzyło. Tak. Dobra. I mamy uszczelkę włożoną. Teraz jeszcze się upewnię, że ona w każdym punkcie, tak jak tutaj na przykład, zobaczcie, lekko odstaje, to muszę ją po prostu ułożyć dokładnie, bo ona może nie leżeć. O, tutaj na przykład była bardziej po wewnętrznej, więc dalej bardziej do zewnętrznej. No i to wtedy ją pociągnie i wtedy już takie pofałdowania się nie będą robić. Ważne, żeby na całym obwodzie leżała w szczelinie, a nie gdzieś wystawała poza nią albo się, co gorsza, przyszczypała. Ok, uszczelka ułożona jest bardzo dobrze. A przepraszam, tu jeszcze troszeczkę może ją można poprawić, ale to wszystko jest w obrębie szczeliny, więc to nie ma znaczenia. Ok, tak wygląda. Tak jest ułożona. No i teraz możemy przystąpić już do finalnego montażu dekielka. Upewniamy się, że dekielek jest we właściwą stronę. Góra zegarka powinna być z tej strony. Ja sobie spojrzę to w powietrzu, bo tak dokładnie. Bo jakbym go odwrócił, to mogłabym, mimo tego, że jest przyklejony na smar, odlecieć uszczelka. Więc jeżeli góra zegarka jest z tej strony tutaj, no to dekielek górę też ma z tej strony. Więc taki, bo jego się da symetrycznie założyć odwrotnie, dałoby się technicznie. Tyle tylko, że pod wewnętrznej stronie jest tutaj głośniczek piezoelektryczny i ten głośniczek musi mieć styczność z tym elementem. Zresztą zobaczcie, tu jest takie specjalne podcięcie jakby w podkładce, pod tej podkładce na pierścieniu, nie pierścieniu, przepraszam, podkładce dystansowej, o tak, podgłośniczek i on dokładnie wypada w tym miejscu. Więc gdybyśmy założyli odwrotnie, to on wypadłby gdzieś tutaj i nie działałby dźwięk. No poza tym raczej innych reperkusji by nie było. Także teraz łapię sobie za końcówkę dekielka. Nie łapię w tym miejscu, tak jak wcześniej łapałem w innych zegarkach, dlatego, że tutaj przeszkadzałby mi ten element, prawda? Jak widzicie, on wystaje. Dlatego złapię sobie tak troszeczkę w tym miejscu. O tak. I tutaj ważne jest, żeby ułożyć pomiędzy tymi, zobaczcie tutaj, takimi stabilizującymi elementami wystającymi z koperty, tak, aby on się idealnie ułożył w tym swoim przeznaczonym położeniu. O tak. Tak. O, siedzi. No, troszeczkę mi się nie ułożył, więc jeszcze raz go podniosę. Upewnię się, że uszczelka siedzi w miejscu. Siedzi, dobrze.
I próbujemy jeszcze raz. O tak, o i teraz jest, o teraz idealnie mi od razu się położył. Siedzi w tych żłobieniach, lekko się może poruszać, no bo jeździ na uszczelce. No i w tym momencie już możemy przystąpić do skręcania dekielka. Najpierw złapiemy go na dwa wkręty po przeciwległych stronach. Jeden, drugi. To jest jednocześnie uwaga, gdyby ktoś miał ochotę skorzystać z mojej pomocy w złożeniu dla siebie takiego zegarka, zapraszam do kontaktu tomg80@wp.pl. Powtórzę, tomg80@wp.pl. A gdyby ktoś chciał zrobić to samemu, listę części podam w opisie filmu, bo wpisując je, że tak powiem, w sieci, w różnych sklepach z częściami do Casio, myślę, że bez problemu je znajdziecie. Wiele z tych części trzeba, na kilka z tych części na pewno trzeba będzie dłużej poczekać, bo nie każda z tych części jest dostępna od ręki, ale warto, bo naprawdę raz, że samo składanie zegarka jest fajne, a dwa, że sama satysfakcja z posiadania czegoś, czego już nie da się kupić jako nowego, no to jest tym fajniejsza. Tak bym się wyraził. No tutaj mi próbuje uciec mój wkręt. Ok. I jest. Tutaj warto zwrócić uwagę, że to jest nowa koperta. Ona nie ma naciętych gwintów, dlatego tutaj jest zazwyczaj, jak Wam tłumaczę, żebyście kręcili do tyłu, to nic nie daje, ponieważ tu nie ma jeszcze gwintu, więc ja w tym momencie po prostu zaczynam wkręcać. Fakt, to idzie ciężej niż normalnie, ale on się bardzo ładnie ten gwint nacina i już jak dojdzie do końca, jest ewidentnie wyczuwalny opór, więc wszystko układa się tak, jak należy. To samo do tyłu nic nie daje, więc jadę do przodu. I tutaj też trzeba wyczuć ten element. To nie da się podać tego w newtonometrach, przynajmniej ja nie potrafię. Wyczuć ten element, moment i do którego momentu trzeba dokręcać. O, jak jest taki bardzo wyczuwalny opór, puszczamy już po prostu. Nie przyciągamy na siłę, bo można po prostu wyjąć gwint, jakby nie spojrzał, wkręcamy metalowy wkręt, stalowy wkręt w kopertę z tworzywa, więc no tworzywo, wiadomo, jest dużo bardziej miękkie. Ok. Samą kopertę już zobaczcie, mamy złożoną. W mojej ocenie wygląda bardzo fajnie. Zobaczmy podświetlenie. I za chwilę założymy jeszcze pasek. O, bardzo ładne, starego typu podświetlenie. Minusem niestety tego modelu jest to, że długość podświetlenia jest nieregulowana i tutaj możemy podświecić tylko na 1,5 sekundy, nie da się na 3 sekundy niestety, ale plusem z kolei jest to, że można tutaj wymieniać elementy, a w nowej wersji GWM 5610U, tej z diodowym podświetleniem, na przykład nie wymienimy wyświetlacza, bo nie są one osobno dostępne, także taka uroda niestety tego zegarka. Ok, jedziemy dalej, czyli zakładamy pasek. Pasek zakładam zazwyczaj od krótkiej strony, czyli od góry.
Góra to jest zawsze ta krótsza część paska, o ta. I zakładam to w ten sposób, że teleskop wkładam od dołu, od tej strony. Tak prawie, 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 żeby wypadał niemalże. Następnie wkładam go tu w otwór. Przepraszam za migający ekran, to jest kwestia kolorów. I tutaj niewiele z tym mogę zrobić, poza zmianą tła. Ok, i układam go sobie w ten sposób. I jak już się ułożył, zjechałem sobie paskiem po teleskopie, tak żeby wskoczył tutaj to wyżłobienie paska już w kopertę. I właśnie jeszcze muszę końcówkę, bo tym raczej niewiele zdziałam, więc muszę końcówkę wkrętaka zmienić już na właściwą, taką o, z płaską końcóweczką, moją ulubioną do zakładania w teleskopów. I w ten sposób działamy dalej. Następnie biorę, lekko podnoszę całość, tutaj trzymając na tym palcem, nie tak, żeby leżało na kopercie, tylko lekko podnoszę, po to, żeby teraz przeciągając teleskop do wewnątrz, nie porysował on koperty. O tak. I teraz dopiero puszczam tym palcem i wpycham w środek. I teraz już tutaj szukam, o i nawet już od razu znalazłem miejsce w kopercie. Śladu na kopercie nie ma, dzięki czemu zegarek jest nówką sztuką cały czas. Znaczy po prostu nówką sztuką jest, tylko że miałby ślad montażu teleskopu. Ok, ta sama sytuacja z tej strony. Wkładam sobie tak pod kątem teleskop, żeby wpadł w dziurkę. Zjeżdżam paskiem po teleskopie, tak żeby on wskoczył tutaj. Ten deseń i no tu jest ciężko, bo niestety przeszkadza mi właśnie trochę pasek, muszę go chwycić w ten sposób. Mało to wygodne, no ale to trzeba sobie radzić. I ta sama sytuacja. Wciskam, dopiero tutaj puszczam i teraz szukam jakby tego punktu, który ma tam wskoczyć w otwór. O, jest tutaj dobrze. No i mamy złożony zegarek, słuchajcie. Jest koniec zabawy. Zegarek założony, śladów po montażu teleskopów nie ma. Jak fabryka. Oczywiście, wiadomo, warunki nie są fabryczne, ale zegarek złożony z najwyższym, że tak powiem, pietyzmem z mojej strony na tyle, na ile potrafię. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podoba. Zobaczcie, tak to wygląda. Żadne nawet szczeliny się, słuchajcie, tutaj nie pojawiły. To jest fajne. Tutaj trzeba tylko ułożyć dobrze bezel, bo on czasami tu lekko odstaje, tak się wybrzusza, ale jak przyciśniemy tutaj palcem, o, tak jak i zaraz tutaj będzie sytuacja podobna pewnie. Teraz zobaczmy jakiś, o, tutaj zobaczcie, się cień tak rzuca, prawda, że tu po środku jest więcej cienia niż po bokach. Palcem dogniotę i już tego nie ma. Taki efekt. Także tak zegarek wygląda złożony.
Fabrycznie nowa, znaczy nie fabrycznie, ale zupełnie nowa sztuka, że tak powiem, w fabrycznej specyfikacji GW-M5610LG-8 w wersji bardzo jasno-szarej. Sama wersja koperty, myślę, że jest o tyle fajna, że zobaczcie, ona tu nie, poza tymi czterema gwiazdkami nie zawiera żadnej kolorystyki, co oznacza, że ta konkretna wersja będzie bardzo przyjemna dla tuningu kolorystycznego, czyli zakładania innego koloru pasków oraz bezeli w razie, gdyby ktoś miał na to ochotę. Ja miałem ochotę złożyć ten zegarek w wersji fabrycznej, tak właśnie złożyłem. Ja mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Zapraszam również do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A znajdziecie na moim kanale przeszło już w tym momencie 300 filmów na temat zarówno technicznych, jak i recenzji zegarków Casio, głównie G-Shock, ale są też Baby G, są ProTreki, Oceanusy, Edifice'y i wiele innych submarek Casio. I zapraszam oczywiście do komentowania filmu, dzielenia się z waszymi wrażeniami. Nie na wszystkie niestety komentarze jestem w stanie odpowiedzieć, bo czasu mi bardzo brakuje, ale staram się od czasu do czasu jakiś film dla Was nakręcić. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.